Cześć, witam Was serdecznie. Przede wszystkim mam nadzieję, że jesteście zdrowi i bezpieczni. Borykamy się teraz z problemami, które trudno było sobie wyobrazić jeszcze miesiąc, dwa miesiące temu, ale mam nadzieję, że ten krótki filmik i kolejne, które będą się pojawiać na tym kanale, na Aikido Chrzanów, pozwolą Wam troszkę o tych problemach zapomnieć. Dzisiaj chciałbym powiedzieć o dwóch rzeczach. Przede wszystkim mamy pozdrowienia od nauczycieli, od sensei, którzy są zaprzyjaźnieni z naszym dojo i o tym już za chwilkę. Natomiast w drugiej części filmu chciałem powiedzieć troszkę o harmonogramie publikacji materiałów w naszych mediach społecznościowych, tak abyście wiedzieli, co i kiedy będzie się ukazywać. W zeszłym tygodniu na stronie Hombu Dojo ukazało się oficjalne oświadczenie Doshu Aikido Moriteru Ueshiba w związku z obecną sytuacją. Jeżeli nie znacie jeszcze tej wypowiedzi Doshu, to zapraszam Was na naszą stronę internetową. Tam w aktualnościach jest polska wersja tego oświadczenia. Po drugie, mamy pozdrowienia, serdeczne pozdrowienia od Sensei Yamady skierowane konkretnie do nas, do Polaków, do wszystkich, którzy jeżdżą na seminaria, którzy znają Sensei i tych, którzy mają ochotę dopiero wziąć udział w jego treningach. Sensei nas serdecznie pozdrawia, życzy nam dużo zdrowia i cierpliwości. Sam od kilku tygodni przebywa w domu, dlatego że jego nowojorskie dojo jest zamknięte. I jak napisał w oficjalnej wiadomości niedawno, no już brakuje mu cierpliwości, bo sam z chęcią wróciłby na matę. Tak czy inaczej, sensei jest zdrowy, jest bezpieczny, stosuje się do zaleceń, które obowiązują w Nowym Jorku i pozdrawia nas wszystkich serdecznie i ma nadzieję, że niebawem się zobaczymy. Mamy również serdeczne pozdrowienia od Sensei Roberto z Włoch i Sensei Jochena z Niemiec. Znacie ich na pewno z naszego świątecznego seminarium w Chrzanowie bądź z wyjazdów na obóz do Bernau. Rozmawiałem z nimi, nawet wczoraj długo przez telefon rozmawiałem z Sensei Jochenem. Obydwoje serdecznie nas pozdrawiają, życzą nam zdrowia i wytrwałości. No i mają nadzieję oczywiście, że niebawem znowu zobaczymy się na macie. Obydwaj są bezpieczni, są zdrowi.
Nie prowadzą zajęć w swoich dojo, tak jak wszędzie również ich szkoły są zamknięte, ale mają nadzieję, że do wakacji na tyle sytuacja się ustabilizuje, że spotkamy się na obozie w Bernau, a jeśli nie, to ja również mam taką głęboką nadzieję, że spotkamy się podczas seminarium świątecznego w Chrzanowie już w grudniu, gdzie tradycyjnie sensei Roberto, sensei Jochen i sensei Zięba poprowadzą dla nas treningi. Jeśli chodzi o plany publikacyjne w mediach społecznościowych związanych z Aikido Chrzanów, to chciałbym, żeby była tutaj pewna regularność, tak żebyście wiedzieli, jakie materiały i dokładnie kiedy będą się pojawiać. I tak, we wtorki wieczorem, około godziny 20, tak jak dzisiaj, będzie się pojawiać jakieś wspomnienie z minionych seminariów czy też obozów. Będą to albo zdjęcia, albo filmy z przeszłości, gdzie wspólnie trenowaliśmy na macie. Być może będą to też jakieś interesujące materiały po prostu znalezione w sieci. Więc to jest plan na wtorek wieczorem. We czwartek o godzinie 18, około godziny 18, będą się pojawiać materiały dla dzieci, a więc dzieciaki we czwartek w czasie treningu, w czasie, gdyby normalnie odbywał się trening grupy pokojowych chrzanowskich samurajów, śledźcie naszego Facebooka, śledźcie YouTube'a, stronę internetową, na pewno coś ciekawego znajdzie się dla Was. W piątek rano będzie pojawiał się artykuł na temat Aikido. Dawno temu, jakieś 15 ponad lat temu, wydawaliśmy w Krakowie taką gazetkę Musubi, do której udało się zgromadzić całkiem spory zasób różnych ciekawych artykułów. I teraz chciałbym te artykuły publikować po prostu w sieci dla Was, tak abyście mieli do nich swobodny dostęp. A więc w piątek rano do kawy, na śniadanie będzie można sobie taki artykuł przeczytać. Informacja będzie oczywiście na naszym Facebooku i na stronie internetowej. Natomiast w piątek wieczorem około godziny 20 chciałbym, aby pojawiał się film o charakterze bardziej instruktażowym, gdzie postaram się zaprezentować Wam te techniki, które możecie wykonywać indywidualnie w Waszych domach czy też w ogrodzie. Oczywiście głównie będą to techniki związane z bronią, z boken i z jo. Postaram się przedstawiać zarówno podstawy, jak również bardziej zaawansowane techniki, które normalnie są na grupie zaawansowanej, bądź też są rzadziej pokazywane na treningach. Tak więc piątek wieczorem to jest czas na tego typu seans. Na koniec krótkie wspomnienie z przeszłości, migawki z seminarium Sensei Sticklesem z 2014 roku. Ci, którzy wytrwali do tego momentu w tym filmie, mam nadzieję, że będą zadowoleni. Bądźcie zdrowi i do zobaczenia niebawem.
This is he's giving you low kick. That's the hand. So it's just as if somebody's going to give you a low kick. So you take the low kick. Now from here, now from here, all you really do is the fourth salute. That's the fourth salute. Then you have a protected block. And this is number 4. And this cutting motion, stepping back, that gives you the whole series, the Shiro Tsuki series. So that gives you the whole Shiro Tsuki series. So it's as if you're cutting back. Now you have up, and down, and up, down, and down, down. That's the movement. So up, down, down, back, and down. So it's up, down, in, side, right.